Witajcie na moim kanale kulinarnym. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić pyszną pizzę jak z Włoch. Zapraszam do subskrypcji i zaczynamy. Do misy wsyp trzysta gram mąki pszennej do pizzy. Dodaj cztery łyżki oliwy z oliwek, dwadzieścia gram świeżych drożdży, dwie łyżeczki soli i około sto pięćdziesiąt gram letniej wody. Wyrób ciasto, jeżeli jest to konieczne, dodaj odrobinę wody. Kiedy ciasto jest już wyrobione, przykryj ściereczką i pozostaw na około godzinę do wyrośnięcia. W tym czasie przygotuj sos do pizzy. Do rondelka wlej szklankę pasaty pomidorowej, dodaj dwie łyżeczki cukru, łyżkę suszonego oregano oraz łyżkę suszonej bazylii i na koniec łyżkę oliwy z oliwek. Wszystko dobrze wymieszaj, zagotuj i pozostaw do ostygnięcia. Kiedy ciasto wyrośnie, wyjmij je z misy. Ja nie wałkuję go, lecz rozciągam na blasze posmarowanej oliwą z oliwek. Pozwala to zachować chrupkość po upieczeniu. Po rozciągnięciu ciasta na całej blasze rozsmaruj wcześniej przygotowany sos i rozłóż swoje ulubione dodatki. Ja tutaj dałam plasterki mozzarelli, pomidora, lecz wyciągnęłam nasionka, żeby pizza nie była wodnista po upieczeniu, cebulkę oraz szynkę parmeńską. Piecz około dwadzieścia minut w temperaturze dwieście pięćdziesiąt stopni. Dziękuję, że byliście ze mną podczas gotowania pysznej pizzy jak z Włoch. Mam nadzieję, że podobał się Wam przepis i że spróbujecie go odtworzyć we własnej kuchni. Pamiętajcie, że kluczem do doskonałej pizzy są wysokiej jakości składniki i odpowiednia technika. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, łapce w górę i kliknięciu dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych pysznych przepisów. Do zobaczenia w następnym odcinku.